Cześć, tu Bartek z A M Z Team Pro, a dzisiaj dowiecie się bestsellery na Amazon i historia ich sukcesu. Słuchajcie, bestsellery na Amazonie to jest takie miejsce, w którym widzimy najlepiej radzące sobie produkty. Po kliknięciu na bestseller w ramach konkretnego e, marketplace'u, czy to będzie D E, P L, dowolnego, będziemy widzieli produkty, które są na pierwszych miejscach w konkretnych kategoriach. Tak jak dla tego przykładu tutaj mam uroda, książki, e, moda, dom, kuchnia i tak dalej, i tak dalej. I to też pokazuje nam, jakie produkty radzą sobie najlepiej w kategorii. Na pierwszy rzut oka możecie zobaczyć, że zazwyczaj te produkty, które osiągnęły sukces i są na pierwszych miejscach, posiadają ogromne ilości recenzji. Tak naprawdę pięćdziesiąt siedem tysięcy, cztery tysiące, pięć tysięcy, czternaście tysięcy, ale też można zauważyć jedną konkretną rzecz, że nie zawsze musisz mieć najwięcej recenzji, żeby być najlepszym produktem. Jeżeli chodzi o to, jaka jest tajemnica sukcesu, to to zacznijmy od tego, że najważniejszy jest katalog. Tutaj mamy przykładowy katalog naszego produktu, czyli V jeden Trade. I tutaj nie tylko możemy sobie zobaczyć, jak działa ten produkt, ale możemy również zobaczyć coś, do czego daje nam dostęp, e, cały ten bestseller rank. Możemy zobaczyć, jakimi produktami w ramach tego bestsellera konkurujemy. Dla tego przykładu mamy tutaj dwa pierwsze produkty, które pochodzą z naszego katalogu. Każdy sprzedawca chce być w każdej kategorii jak najwyżej, bo to świadczy o tym, że ilość ruchu do ilości konwersji w konkretnym czasie była na najwyższym jednym poziomie. I każdy nasz klient i każdy produkt dąży do tego, żeby mieć jak największy ruch i żeby mieć zbudowany tak katalog, żeby zachęcić klienta do zakupu. Tak jak widzicie, zarówno tutaj, jak i tutaj mamy produkty, które są najlepiej zrobione i które doprowadzają do tego, że klient aż chce je zakupić. W swoim portfolio mamy nie tylko marki takie jak opakowaniówka, mamy też suplementy, mamy też chemię, mamy też inne produkty, na przykład drewniane. W każdej kategorii dążymy do tego, żeby być bestsellerem. Jeżeli nie bestsellerem w danej kategorii, to bestsellerem na danym słowie kluczowym, ponieważ to wszystkie słowa kluczowe skumulowane w jedno dają nam pierwsze miejsce w ramach kategorii.